Hej!
Hej, dzisiaj wam pokażę, jak mi się kończy VIP za 7 minut.
No.
Jest gość specjalny, czyli
Klaudia, 23 na poprzednim odcinku! Tak!
to tak. Tutaj jest Klaudii konto. No jak widać, czytamy Klaudia 20 wykrzyknik. Znaczy, zapraszajcie ją do znaj, koniecznie zapraszajcie.
Tak mam na.
Dawajcie grafy, pozdra jej itp.
Tak! Potrzebuję, zbieram na level kolejny.
Jeszcze za 4 dni. A mi za 7 minut!
Kończy! Ile?
Zaraz będzie 6, więc może już napiszę 6.
Już jest 6.
No, wiedziałam. Ej, co ty? Chwila, bo... O, dobra, mam.
Chwila, bo...
Dobra, mam, okej. Dobra.
O te włosy ci dałam. Taki jeden zestaw do tego, taki zestaw.
A, dobra. Ej, proszę, dajcie mi pozdro i grafę i prezenty.
A, czekaj, najpierw nagrywam! Nagrywam!
Nie da się.
Kupa.
No dobra, ej, poczekaj, poczekaj. O. Nagrywam. Ty to powie. P, E, U, T, T.
XD.
Nie. 2, 6 i koniec.
5.
No wiecie co. Za 5 min koniec.
Mówi.
VIP.
Wiedziałam, że będzie o 18:36. A nie to Jest magiczna.
Skąd wiedziałaś? 37.
Woj tam!
A jedną minutę się pomyliła. Nie mam tu, ale mam grafa o ciebie. Szybko otwieramy, otwieramy, otwieramy!
I ostatni raz skarbonkę. Czy fajny kanał.
No. Aha.
Tak. Wezmę tego.
Jeśli by mi ktoś zakierował, to ja mam tutaj przygotowaną pocztę. Ej, co ty mi napisałaś?
Co nacisnęłaś?
Nie.
Co tu? Znam cię!
Nemezysy? Ej, to chyba było powiedzenie, jak mam na imię.
Ale w rzeczywistości. Dobra, teraz słuchajcie, macie pisać pod komentarzami, jak ja mam na imię, nie mów.
Okej.
<laughs> Bo ja mam troszeczkę... Nie mam na imię Klaudia, tylko inaczej. Tak.
A ja na stówę nie mam na imieniu Mogizja. Na stówę nie.
Ona jest Sandra.
Ej!
Bo...
Nie wiem, oglądałam i na odcinku i połowy. Na odcinku nie Sandra.
Sandra?
Nie!
Patrz, prosiłem na odcinku, żeby odgadli, to proszę, odgadnę twoje na odcinku jesteś. Tutaj, na odcinku!
Jesteś na odcinku. Dobra, dobra. 3 minuty, koniec VIPa. Szybko, pomóżcie, o, pomocy.
Czekaj, wygrywasz O, Z, L, A, O, D, I, Laudzi, Laudi 20, wykrzyknik, P, R, E, Z, N.
Sandru zaprosiła cię do znaj. Sandruś. Czemu tutaj jest moje imię? Dzięki, a kiedy go wrzucisz?
Wygrywasz ode mnie prezent, tak, wy możecie ode mnie wygrać prezent, czyli ta już wygrała, jak ona się nazywa.
Chwila, chwila.
Czekaj,
Tutaj piszę przecież.
a no, czekaj, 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 nie. Super. No. No, super.
Dobra, to dawaj, dawaj, dawaj.
Teraz. Jak? Jak ona? Jak ona?
Nie wiem, taka Weroni.
Weroni K, K, K.
W, R, O, N, I.
W, R, O, N, I Q, Q, Q. Q, Q, Q.
Jeszcze raz.
Q? Q, Q. Zapraszam, zapraszam, mam jednego pojęcia.
Czy ona? QQQ 285.
I co mi da też? No, O, A, C, A, E. No, daję.
Chwila, Weroni 2 2 8 5.
<laughs> O jeden, jeden Q za dużo. 2, 8, 5, czekaj. Weronu, dostaniesz po... Pozdro. Prezent, ci przyjmuję teraz znaj. Przepraszam cię.
Chcemy patrzeć na moją porażkę z VIP-em.
Ty, papa, papa, papa. O kurna, ona ma już dużo ludzi.
O!
YouTube. Dobra.
Pamiętaj. Dobra, co jej dajesz?
Dobra. Jednego pojęcia nie mam.
My heart is a
Koni może być VIP. Przyjęła! Tak. Hej, dasz prezent? Tak! Ten tutaj z Sandrą!
Tak, nagrywam.
Tak, A, D, R, R, A, Z, C, A, D, R, A, M, S, P.
Napisz.
Boże!
Nagrywam z Sandra MSP. Nagrywam Sandra MSP.
Co tu się stało?
Nie wiem, ale tak ma być. Dobra, okej.
Czekaj. To są moje włosy naturalne, jakby to. O te.
Śpiewa mi tutaj. Że to włosy jeden.
No.
Ale skąd ci przyszedł taki pomysł, że ona wygrała?
Szlak, zapomniałam! Dobra, ty musisz jej dać. Podam ci.
Daj, ja to zrobię.
Ej, naprawdę, jak to się stało? A, bo cię robiła hakera zmian. Mogę ci da. Tobie. Ci.
Tobie,
Teraz.
bo,
Bo!
10 prezentów
Dałam jaka porażka! Nie zawiedziecie mnie! Wiem, wymiana! Wymiana!
wykorzystane.
Wymianę zróbmy! Halo, dziewczynko!
Nie!
Nie, niech na mnie da jakiś...
A podasz, że kiedy wczoraj tej to pamiętasz?
Wiesz, to wszystko znajdę nagranie, słuchaj. Tak? Można być, zrobiła skład 120, 120.
Wiesz co? To twoja zasługa odcinka dzisiaj kiedyś naruszy.
Daję ten prezent ci jutro oddam.
O, teraz brzydko wygląda. 0 minut do końca VIP!
No,
Oh no! No!
dobra, daję jakiś ładny...
No!
Daję jakiś ładny prezent, ci potem ten prezent oddam, okej?
No! Ale nie do ciebie. Nie do ciebie.
Okej?
Mhm.
No bo... Wiesz, daję te buty, ja ci je oddam.
O nie, nie.
Oddam ci je, mówię!
Nie, nie dam ich.
Boże, mówię, że ci oddam.
Nie dam ich. Nigdy.
To daj to!
Ej. Nie. Ej, da.
Mówię, że ci je oddam jutro!
No chwila. Już. Daj to. Nie żartuję.
Nie! Sorry za to porażkę.
Chwila,
Ok. Sorry za to porażkę, <laughs> ale zapomniałyśmy.
to ty zapomniałaś.
Sorry, nie moja wina, że zapomniałam. O, to jej daj. Że nie miałam w nocy hakera. No Boże! Co? Ja miałam jej włosy do dania. O, to moja wina. Że nie miałam hakera. Daj to o.
To?
No! Cieszę się.
Jeden. Dalej.
Nie! O te włosy.
Dalej. Nie, to było takie tego.
No dobra, i to.
No śmierdzielu!
Ale będzie się to samych.
Nie.
Co ona się napisała?
Daj prezent, bo tak, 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 wiem. Tak, tak, wiem. Okej.
Boże, jaka porażka!
Ej, już nie mam pipa. Dobra, to pa. Na tyle odcinek.
Nie, nie, stój! Nie, bo musi być zero, że jeszcze 0 minut, czyli jeszcze minuta została ci do końca tej minuty.
No patrz, wejdę w pokój rozmów i co? Potwierdzę ci.
Dajesz mi złotówkę, jak ja potwierdzę, że jeszcze minuta do końca twojego VIPa.
Widzisz?
Kurde, dzięki, a czemu...
Patrz, już nie ma pipa.
Czemu akurat ja?
Nie! Do widzenia, papa, jestem w rozbeczy.
Stój.
O, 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 o. Dobra, stawiam to.
To jest do następnego odcinka.
Bye, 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 bye.
Bye!